Jak widzicie, to kolejny odcineczek z, no no, oczywiście, naszego Robloxa. I dzisiaj będziemy się wspinać po aż, no, tysiąc schodków takich. No i co, jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapeczki do góry, su- suba i dzwoneczek, żebyście nie przegapili żadnego mojego filmiku z Robloxa. A my już się tam wspinamy, tylko zauważyłem, że jeszcze mam jakieś takie balony. I mam ten taki jakby Batmana, bo on coś takiego miał <laughs> chyba. I mamy tę sprężynę, która za dużo generalnie nie daje i nam nie da. Więc co? Myślę, że ja bym zrobił tak, widzowie, o. O, i tak bym myślę, że robił. Yy, I w ogóle za niedługo będzie rok szkolny. Więc no, ja bym już się przygotowywał. Widzowie, jeżeli chcecie, żeby był live na Y, to... Przepraszam, short, taki live. No to zostawcie łapeczkę do góry, no, no i, i zobaczymy, ile osób będzie chciało. Żeby nie było tak, że mniejszość osób nie będzie chciała. Wtedy będzie taki live troszeczkę bez sensu. Właśnie, powstała moja grupa na Discordzie. I widzowie, no... Yy, wydaje mi się, że link w opisie. Nie wiem, bo to po filmie się robi. Widzowie, jeżeli tak, no to się nauczyłem. Jeżeli nie, no to macie w nazwie filmu yy, ten, no. Aha, zaczepiłem się o niego i patrzcie. Ja nic nie robię, a idę. Ja nie mogę, dobra. Chłop nawet na to nie zwrócił uwagi. Po prostu idzie. Dobra, widzowie, już wiem, jak tam się dostanę. <laughs> Dobra, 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 dobra. I widzę, tylko czekajcie, otworzę kotkowi mojemu. A i widzowie, bardzo by było mi miło, gdybyście ocenili mojego skinka z Roblox. Yy, więc ten, kto może i chce, to niech oceni, ten, kto nie chce i nie może, no to niech nie ocenia, no. Ale bardzo by mi było miło, gdybyście ocenili mojego skina. Bo męczyłem się nad nim chwilkę jednak. Generalnie, więc no.
Dobra, widzowie, gdzie dotarliśmy? Tu plac zabaw. Mhm. <laughs> Hmm. Co to tutaj za rzeczy są? Tysiąc gwiazdek to... No. Nie stać na coś takiego. O. Kupujemy backflip. Aha, mamy to? Czy jak? Mamy to? Motka? Nie ma motka. Nie mam tego. Jezu, jak wygląda, jak tańczę ze sprężyną. Widzowie, może tutaj ma... Aha. To wygląda, jakby mnie ktoś opętał. Dobrze, ja to jednak wyłączę. Kurde. Będzie trzeba włączyć to. Co to jest? Halo, wykupiłem to. Ludzie. Ej, no halo, wykupiłem to. No ludzie, co jest? Dali mi to, zapłaciłem. To jeżeli chcecie więcej odcinków z Robloxa, polecam zostawić łapeczkę do góry. Suba bardzo, nawet teraz widzicie, piesek wam tutaj mówi. No, o, widzicie, wreszcie znalazł łapeczkę, wreszcie znalazł łapeczkę. A nie, czekajcie widzowie. On szuka nadal tej łapeczki. No widzowie, pomóżcie mu i zostawcie łapeczkę. Pomóżcie pieskowi może. Widzowie, pomóżcie pieskowi yy, znaleźć łapeczkę do góry. Ej, widzowie, co do tej muzyki, widzowie, nadal <laughs> tak się okazało, że ma by to być na dwadzieścia subów. Tak, tak jakby tak się złożyło. Pod tym filmem albo pod drugim bardzo bym chciał dwadzieścia łapek do góry. Albo nuty nie będzie. Tak w ogóle widzowie. No. Yy, już będziemy odwalać Maniana. Swoją drogą. <laughs> Dobra, widzowie. Naprawdę tak, widzę, będziemy dzisiaj tak latać. Um, czego nie przewidziałem. <laughs> Jezus, co ja robię? Jak powinienem lecieć, nie? Powinienem, ale tak nie robię. Jezus, co się dzieje z tym kokardem? Czekajcie, widzowie. Jezu! Dawaj, dawaj tam! No widzowie.
Oho, zdobyłem badgę. Co? Tylko za pięćdziesiąt to jest? Aha, i ty ich tak będziesz wkurzać. Tak. Ej, byłam na Widzowie, pod koniec odcinka będziecie mieć mojego skina, żeby go ocenić w komentarzu. W końcu widzowie akurat. W ogóle szczerze zawsze chciałem mieć takich tych rainbow ludków. Zawsze ich chciałem mieć, ale nigdy nie miałem na tyle robuxów. Mordo, ej, czekaj no! Tym tą swoją furą. Zastopuj, zastopuj, kur... Mordo, dobra, jest, byłem. Ile tych jeszcze zostało? Aha. A dlaczego tutaj są jakieś eski w ogóle? Co? Co to jest? To wiecie co widzowie? Ciekawię się, jakie tutaj są pasy. Jestem tego bardzo ciekawy. To tak, sprawdzamy i jakie są pasy. Się pisałem, że żadne mądre. Jest razy dwa point. Ma, mamy Gana, Rainbow Carpet, Iron Hammer, All Items Pack, Teleport Top. Niczego się nie opłaca, widzowie, to jest naprawdę masakryczne. Yy, I widzowie, no już przechodzimy do gierki. Dobra widzowie, niestety na dzisiaj to jest koniec odcinka i macie tutaj mojego skina, żeby sobie ocenić, jakiego mam. Dobra widzowie, to na tyle, więc co widzowie, no. Cześć, trzymajcie się i pa, no widzowie, no i pa.